Podcast Praktycznie o dronach. Odcinek 67. Cześć! Nazywam się Karol Heda i na co dzień rozwijam Akademię UAV, firmę, która przez usługi doradcze i szkolenie pilotów wspiera organizacje w procesie wdrażania bezzałogowych statków powietrznych, czyli dronów. Tytuł odcinka: Loty BVLOS dronem z klasą C2 bez krajowych scenariuszy standardowych NSTS. Czy to możliwe? Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym wakacyjnym odcinku mojego podcastu Praktycznie o dronach. Słuchajcie, okazało się, że ponadgodzinna rozmowa z poprzedniego odcinka, i to właśnie w okresie wakacyjnym, jest czymś mega trudnym do wysłuchania. Widzę to wyraźnie w statystykach wysłuchań, dlatego planuję, żeby dzisiejszy odcinek był zdecydowanie krótszy i mocno merytoryczny. Odpowiem Wam dziś na pytanie, czy możliwe jest wykonywanie lotów poza zasięgiem wzroku pilota, wykorzystując bardzo popularne drony z klasą C2 bez korzystania z krajowych scenariuszy standardowych. Powiem Wam, dlaczego to zagadnienie w ogóle budzi zainteresowanie. Powiem Wam, co na ten temat stanowią przepisy rozporządzenia Komisji Europejskiej i polskiej ustawy Prawo lotnicze i powiem Wam też, jak się do tego odpowiednio przygotować. Bardzo często o tym zapominam, ale to jest dla mnie niezwykle ważne. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego podcastu, to zrób to proszę teraz. Niezależnie od tego, gdzie słuchasz moich słów, kliknij teraz przycisk subskrybuj albo obserwuj. A korzyści będziemy mieć obustronne, bo Ty będziesz dostawać informacje i powiadomienia o nowych odcinkach, a jeśli tu jesteś, to znaczy, że interesujesz się tematyką wykorzystania dronów, a mi być może pomoże to przebić się trochę w gąszczu innych twórców podcastów z moim ultraniszowym materiałem. Za każdą subskrypcję, za każdy oddany głos, ocenę i komentarz serdecznie dziękuję. Więc jeśli masz drona z klasą C2 albo aktualnie korzystasz z któregoś z NSTS w zakresie lotów BVLOS, czyli poza zasięgiem wzroku pilota, i zastanawiasz się, czy będzie to dalej możliwe, gdy krajowe scenariusze standardowe się skończą, to koniecznie zostań ze mną dłużej. Zapraszam do wysłuchania części merytorycznej dzisiejszego odcinka. Zacznę od tego, żeby powiedzieć Wam, dlaczego w ogóle poruszam ten temat. Ja zawsze powtarzam, że tematy odcinków biorę z życia i z pytań, jakie nam zadajecie. I dowodem na to niech będzie komentarz i pytanie, jakie zadał słuchacz Damiano w komentarzu pod jednym z odcinków. I cytuję.
Dzień dobry. Obecnie wykonuję loty w ramach NSTS 05 dronem klasy C2. Po wygaśnięciu tychże uprawnień, chcąc nadal wykonywać loty BVLOS, pojawia się pytanie, czy będzie to nadal możliwe bez konieczności wymiany drona. Czy upgrade BSP do C5 i realizacja nalotów na podstawie zaakceptowanych wniosków na zezwolenie na operację rozwiąże ten problem? I ja odpowiedziałem oczywiście na ten komentarz, właściwie odpowiedziałem na pytanie z tego komentarza, ale potem myślałem o tym pytaniu i że ta moja krótka odpowiedź może nie być wystarczająca. Dodatkowo podobne pytanie pojawiło się niedawno podczas jednego z audytów dronowych w pewnej firmie, więc stwierdziłem, że jest to na tyle istotne zagadnienie, że nagram na ten temat odcinek podcastu i voilà, oto ten odcinek. A zacznijmy od tego, dlaczego w zasadzie ten temat budzi takie zainteresowanie. I w mojej ocenie powodów jest kilka. Przede wszystkim drony takie jak cała seria DJI Mavic 3 Enterprise, w tym Thermal, Multispectral, dalej DJI Matrice 30, nowe Matrice 4E, Matrice 4T, ale też drony Autela, stały się w ostatnich latach bardzo popularne w firmach. I nie tylko w geodezji czy budownictwie, ale też mocno weszły do codziennego stosowania w działaniach ochotniczych straży pożarnych czy firmach zajmujących się inspekcjami. I bardzo często te drony używane są w zadaniach, w których wykonywanie lotów wyłącznie w zasięgu wzroku nie pozwala wykorzystać choćby 50% możliwości, jakie ten sprzęt oferuje. Bo ten formalny zasięg wzroku kończy się bardzo szybko. Bo na przykład pilot potrzebuje wykonywać nalot fotogrametryczny na terenie budowy drogi choćby, która ma kilka kilometrów i nieefektywne staje się przemieszczanie co kilka minut o kilkaset metrów, żeby zapewnić zasięg wzroku. Albo pilot nie ma możliwości podążać za dronem wzdłuż linii energetycznej, albo celem wykorzystania drona jest poszukiwanie osoby zaginionej lub monitorowanie na przykład obszaru lasu w celu detekcji możliwego źródła pożaru. Takich zadań można podawać w nieskończoność. Natomiast to, co jest wspólnym mianownikiem w tych wszystkich zadaniach, to pytanie, czy istnieje szansa, żeby wykonywać legalny lot BVLOS właśnie takim dronem. I kiedyś łatwo było odpowiedzieć na to pytanie. Były odpowiednie uprawnienia do lotów poza zasięgiem wzroku, potem były krajowe scenariusze standardowe, które lada chwila się skończą i teraz mamy taki chaos zarówno w obszarze informacji albo dezinformacji w internecie. Chaos w tym, jak piloci i operatorzy interpretują obowiązujące przepisy.
Jeszcze inni mają te przepisy gdzieś, bo jak twierdzą, kto by za tymi przepisami nadążył i namawiają, żeby się tym specjalnie nie przejmować. I o zgrozo słyszałem o takich patoinstruktorach, którzy takie mądrości przekazują ludziom. Ale jednak coraz częściej to pytanie wraca, bo też coraz więcej firm działa profesjonalnie, realizuje usługi dla poważnych firm, które wymagają wykazania tego, że firma wie, co robi i po prostu nie mogą sobie pozwolić na latanie na przeczucie, czy też, jak lubię to nazywać, na jolo. Do tego dochodzi jeszcze jeden istotny czynnik, który chcę mocno podkreślić. Kończące się krajowe scenariusze standardowe NSTS, które przez ostatnie lata umożliwiały latanie BVLOS w miarę prosty sposób, bez całej złożonej procedury analizy ryzyka, bo wystarczyło podpisać jeden dokument, jedno oświadczenie operacji i tyle. I to, że robi się o tym coraz głośniej, chociaż znowu niektórzy patoinstruktorzy opowiadają, że krajowe scenariusze standardowe jak za muśnięciem czarodziejskiej różdżki Harry'ego Pottera zamienią się w coś tam, co się nie wydarzy, powodują, że firmy zaczynają zadawać sobie pytanie, co dalej? Czy muszę zmieniać drona, czy dalej będziemy mogli realizować swoje zadania? Z drugiej strony znowu, niektórzy nie do końca potrafią się odnaleźć w tych aktualnie obowiązujących przepisach i odpowiednio przyporządkować klasę drona do kategorii lotu i myślą sobie, że skoro mam drona z klasą C2, więc to chyba coś daje, bo to przecież jest klasa unijna, mam oznakowanego drona, to chyba mogę BVLOS. I tak dochodzimy do momentu, w którym technologia i możliwości, jakie ta technologia daje, spotyka się z regulacjami, z przepisami. A jakie są tego skutki? No właśnie takie, jak powiedziałem przed chwilą. Czyli słyszę jakieś bicie w dzwony, wiem, że dzwonią w jakimś kościele, ale w którym to już nie mam bladego pojęcia. I teraz o tych przepisach. Zastanówmy się, co na temat lotów BVLOS dronami z klasą C2 mówi prawo. I zacząć musimy od najważniejszego, czyli loty poza zasięgiem wzroku pilota są w Europie możliwe wyłącznie w kategorii szczególnej. Powtórzę to, loty poza zasięgiem wzroku możliwe są wyłącznie w kategorii szczególnej. Jest to na tym etapie niezwykle ważne. Nie ma tu wyjątków ani jakichś magicznych trików prawnych. Tak stanowi rozporządzenie 947, które jest obowiązujące we wszystkich krajach Unii Europejskiej, w tym oczywiście w Polsce. Zapisy rozporządzenia 947 znalazły odzwierciedlenie w naszej krajowej ustawie Prawo lotnicze i tam dokładnie to samo znajdziemy. I teraz tak. Kolejną ważną sprawą jest przyporządkowanie klas dronów do odpowiednich kategorii lotów. Według wspomnianego rozporządzenia loty dzielimy ze względu na ryzyko, jakie powodują, na kategorię otwartą. Tu przypomnę, mamy wyłącznie loty w zasięgu wzroku i potem kategorię szczególną, gdzie możemy wykonywać loty zarówno w zasięgu wzroku, jak i poza zasięgiem wzroku.
Stali słuchacze podcastu albo osoby ogarniające drony to wiedzą, ale musimy sprawiedliwie potraktować też osoby, które pojawiły się to być może pierwszy raz i dopiero wchodzą w świat dronów, dlatego dla szybkiego wyrównania wiedzy przyporządkowanie klas dronów do kategorii lotów. I teraz o co chodzi z tymi klasami dronów? Bo to tak czasami zabawnie brzmi, jak się mówi, mam drona bez klasy. Jakby to był jakiś taki, wiecie, nieelegancki dron, któremu brakuje klasy. A mój kolega to ma porządnego drona gentlemana, który jest dronem z klasą. No, nie o to w tym chodzi. Klasa drona, czyli oznaczenie od C0, C1, C2 aż do C6, określa pewne cechy techniczne tego sprzętu. Oznacza na przykład maksymalną masę startową, posiadane i zainstalowane tam funkcje bezpieczeństwa, ograniczenia prędkości, systemy geofencingu itd., itd. A to wszystko z kolei wskazuje, w której kategorii lotów możemy tego drona używać. Pamiętacie? Pierwszą kategorię, jaką mamy, jest kategoria otwarta, w której wykonujemy loty niskiego ryzyka wyłącznie w zasięgu wzroku. Dla kategorii otwartej mamy przyporządkowane drony z klasą C0, C1, nasz dzisiejszy bohater, czyli dron z klasą C2, dalej drony z klasą C3 i C4. Czyli mając tą wiedzę, na tym etapie powinna nam się zapalić lampka ostrzegawcza, że skoro dron z klasą C2 jest przyporządkowany do kategorii otwartej, która to kategoria dopuszcza loty wyłącznie w zasięgu wzroku, no to chyba nie do końca mogę wykonywać loty BVLOS. Ale idźmy dalej w naszej analizie klas dronów. Skoro wiemy, że klas dronów jest 7, a w kategorii otwartej mamy zawarte 5, to co z dwoma pozostałymi? No i brawo! Dwie pozostałe, czyli klasa C5 i C6, przyporządkowane zostały do kategorii szczególnej. Ale żeby nie było tak łatwo. Też możliwie najbardziej upraszczając, kategoria szczególna umożliwia wykonywanie lotów na dwa sposoby. Pierwszym sposobem jest wykonywanie lotów na podstawie scenariusza standardowego, a drugim sposobem jest uzyskanie zezwolenia na operację lub operacje w liczbie mnogiej. I teraz, czym jedno różni się od drugiego? Znowu, stali słuchacze podcastu wiedzą, że wyjaśniając czasem skomplikowane rzeczy, staram się je maksymalnie upraszczać, stosować porównania, żeby było łatwiej to zapamiętać. I wyobraźmy sobie, że jesteśmy w tym momencie w Warszawie, mamy dostać się do Zakopanego. Jak można to zrobić? Znajdź teraz w głowie dwie metody. Z dużym prawdopodobieństwem mogę powiedzieć, że pojawiła się u Ciebie koncepcja podróży pociągiem albo swoim samochodem. I myślimy podobnie, bo w mojej głowie też. I teraz mogę wybrać spokój, żeby usiąść wygodnie w pociągu na dworcu w Warszawie i za kilka godzin wysiąść w Zakopanem.
Ale to rozwiązanie ma pewne ograniczenia. Po pierwsze, to ja muszę pojawić się na dworcu o ustalonej godzinie, kiedy planowany jest odjazd pociągu. Muszę też zaplanować wcześniej mój wyjazd, zapewne kupić bilet, bo na ostatnią chwilę może się okazać, że nie będzie dla mnie miejsca. Potem mogę nie trafić dobrze i będę siedzieć z kimś, kto być może trochę za głośno się zachowuje albo ma kanapki z czymś niezwykle aromatycznym, co niekoniecznie trafia w mój gust, jeśli chodzi o walory zapachowe. Pociąg też zatrzymuje się wtedy, kiedy jest to zaplanowane na stacjach, a nie wtedy, kiedy ja akurat mam ochotę wypić kawę z Orlenu. Więc może i będzie to podróż wygodna, ale ma też sporo ograniczeń. I tak właśnie jest z lotami na podstawie scenariuszy standardowych. Mamy na dzień nagrywania tego podcastu dostępne dwa europejskie scenariusze standardowe, czyli STS od Standard Scenario. Dostępny jest STS-01 dla lotów w zasięgu wzroku i STS-02 dla lotów poza zasięgiem wzroku, czyli lotów BVLOS. I dlaczego Wam tyle gadałem o tym pociągu i ograniczeniach? Ano dlatego, że te scenariusze standardowe, choć wygodne, bo wymagają jedynie przesłania do Urzędu Lotnictwa Cywilnego oświadczenia, że spełniamy wymagania tam zapisane i zaczynamy realizować na ich podstawie loty, to mają bardzo wiele wymagań i ograniczeń. Tymi ograniczeniami jest m.in. to, że mamy konkretne przyporządkowanie klasy drona do danego scenariusza. Czyli STS-01 wymaga drona z klasą C5, a loty BVLOS według scenariusza standardowego STS-2 możemy wykonywać z użyciem drona z klasą C6. I przypominając komentarz, który był jednym z powodów, który zainspirował mnie do nagrania tego odcinka, tam człowiek napisał: obecnie wykonuję loty BVLOS dronem klasy C2 na podstawie krajowych scenariuszy standardowych. Czy po ich zakończeniu upgrade BSP do C5 rozwiąże ten problem? I wiemy już, że nawet jeśli podniesiemy klasę drona z C2 do C5, co technicznie jest wykonalne, to i tak nie daje nam to możliwości wykonywania lotów poza zasięgiem wzroku na podstawie europejskiego scenariusza standardowego, bo STS-02 umożliwiający loty BVLOS wymaga drona z klasą C6, a nie C5. Bo przypominam, C5 to STS-01 i loty w zasięgu wzroku. Ale wróćmy do Warszawy. Bo jeśli ta podróż pociągiem ma dla mnie zbyt dużo ograniczeń, to mogę wybrać swoje auto. Wsiadam sobie do samochodu w garażu pod domem, mogę wyjechać kiedy mi pasuje, mogę pojechać drogą, która mi pasuje, mogę zatrzymywać się tyle razy, ile tylko mi pasuje.
Generalnie mogę dużo więcej niż w pociągu, ale wymagane jest ode mnie większe zaangażowanie niż w przypadku podróży pociągiem. No bo muszę prowadzić, muszę uważać na siebie i na innych, muszę zatankować auto, muszę wybrać drogę, która mnie doprowadzi do Zakopanego i znając realia, to będę musiał postać w korkach za Krakowem i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że już czujecie, co chcę Wam przekazać. To jest analogia do tej drugiej drogi wykonywania lotów w kategorii szczególnej, czyli lotów na podstawie zezwolenia na operację. No bo przypomnijmy sobie, jakie mamy założenia. Mamy drona z klasą C2, która to klasa, jak już sobie ustaliliśmy, przyporządkowana jest do kategorii otwartej, w której to kategorii nie mogę wykonywać lotów poza zasięgiem wzroku. Scenariuszem standardowym przygotowanym dla lotów BVLOS jest STS-2, który wymaga drona z klasą C6, a my mamy C2, więc też nie możemy z tej drogi skorzystać. Więc w takim przypadku mamy do dyspozycji proces uzyskania zezwolenia na operację. I na czym ten proces polega? Otóż polega na tym, że jeśli z jakiegoś powodu parametry naszego lotu nie mieszczą się w kategorii otwartej, no bo się nie mieszczą, ponieważ chcemy wykonywać loty BVLOS. Dalej nie mieszczą się w ramach scenariuszy standardowych, a też sprawdziliśmy i nie mieszczą się, bo klasa C2 nie odpowiada wymaganiom, jakie określone zostały w dostępnych na dziś scenariuszach standardowych, to w takim przypadku pozostaje dalej kategoria szczególna, ale musimy przeprowadzić analizę ryzyka i uzyskać zezwolenie na operację lub operację w liczbie mnogiej. I nie będę tu dziś na ten temat się mocno rozwijał, bo jest w tym podcaście dedykowany odcinek na temat analizy ryzyka i jeśli jest to dla Ciebie interesujące, to tam znajdziesz więcej informacji, ale tak w skrócie. Żeby uzyskać zezwolenie na operację, mamy do tego dwie drogi. Pierwsza i prostsza jest taka, że możemy skorzystać z predefiniowanej analizy ryzyka, czyli PDRA. Jest to taka uproszczona analiza ryzyka, która ma pewne założenia. Jeśli chodzi o te założenia, to na przykład PDRA G02 daje możliwość wykonywania lotów właśnie BVLOS nad obszarem słabo zaludnionym. Tych predefiniowanych analiz ryzyka jest na dzień dzisiejszy 5, ale z tego co wiem, to nie jest ostatnie słowo i ma ich przybywać. Ale gdyby okazało się, że jednak te założenia PDRA nie wpisują się w wasze zadania, to wtedy macie możliwość skorzystać z pełnej analizy ryzyka. I tu słowem kluczem będzie SORA, czyli Specific Operations Risk Assessment. I SORA jest to pewna przyjęta metodologia obliczania i analizowania ryzyka operacji z użyciem dronów. O tym, z jakich kroków się składa, też więcej znajdziecie w odcinku na temat analizy ryzyka.
Więc co na ten moment mamy ustalone? Wiemy, że klasa drona C2 oznacza, że ten sprzęt spełnia wymagania i założenia kategorii otwartej i podkategorii A2. Wiemy, że loty BVLOS możliwe są jedynie w kategorii szczególnej i wiemy też, że kategoria szczególna to dwa europejskie scenariusze standardowe, czyli STS, w które dron z klasą C2 się nie wpisuje, więc jeśli chcemy wykorzystywać drona z klasą C2 do lotów BVLOS, potrzebujemy wykonać analizę ryzyka, korzystając z któregoś z dostępnych PDRA albo wykonując pełną analizę ryzyka zgodnie z metodologią SORA. A co z uprawnieniami pilota w takim razie? Skoro wiemy już, że potrzebne jest nam zezwolenie na operację w kategorii szczególnej, to jasne jest też, że pilot powinien legitymować się uprawnieniami do kategorii szczególnej. Jak patrzymy sobie w przepisy, to znajdziemy tam, że uprawnienia i umiejętności pilota powinny być adekwatne do rodzaju operacji, jakie zamierza realizować. Zatem do lotów poza zasięgiem wzroku pilot powinien posiadać uprawnienia do kategorii szczególnej i do lotów poza zasięgiem wzroku właśnie. I dlatego bardzo często ma sens konwersja uprawnień z krajowych scenariuszy standardowych do europejskich scenariuszy standardowych, bo pozwoli Wam to spełnić wymóg posiadania odpowiednich kwalifikacji do tego rodzaju lotów, które chcecie wykonywać. My takie procesy konwersji realizujemy i jak w każdym z naszych szkoleń dokładamy starań, żebyście wyszli nie tylko z certyfikatem w dłoni, tylko z głębokim zrozumieniem, jak te przepisy działają i jak je stosować w praktyce. A zbliżając się do końca, krótkie podsumowanie. Założenie tego odcinka było takie, żeby tym z Was, którzy mają drona albo drony z klasą C2 i na dzień dzisiejszy korzystają z krajowych scenariuszy standardowych do lotów poza zasięgiem wzroku, podpowiedzieć, co się wydarzy po 31 grudnia tego roku, czyli 2025 roku, żeby w zgodzie z przepisami dalej wykonywać swoje loty właśnie według procedur BVLOS. Po dzisiejszym odcinku wiemy już, że klasa C2 przyporządkowana jest do kategorii otwartej, gdzie możliwe są jedynie loty w zasięgu wzroku. Ale wiemy też, że to nie jest koniec świata, bo mamy możliwość uzyskania zezwolenia na operację w kategorii szczególnej i bez zmiany sprzętu możemy realizować loty BVLOS dronem z klasą C2. Dla osób, które dopiero rozważają inwestycje w nowy sprzęt, ciekawym rozwiązaniem może być dron, który jest oznaczony klasą C2 i C6, czyli może latać w drugim scenariuszu standardowym, realizując właśnie loty BVLOS. Jeśli macie uprawnienia pilota do lotów w NSTS, to warto pomyśleć o ich konwersji. Jest w tym podcaście odcinek na ten temat, więc możecie sobie go przesłuchać. Jeśli podejmiecie decyzję, że chcecie pójść tą drogą, możecie skorzystać z naszej pomocy w tym zakresie.
A jeśli macie jakieś dodatkowe inne pytania związane z lotami BVLOS, to pamiętajcie, że na dronydlafirmy.pl w prawym górnym rogu jest czerwony przycisk Bezpłatna konsultacja. To jest najlepszy sposób, żeby się z nami skontaktować i zadać nam to pytanie. Po tym, jak wypełnicie bardzo krótki formularz, nasz konsultant do Was zadzwoni, zada kilka pytań uzupełniających, uszczegóławiających, żeby poznać realną sytuację i zaproponuje jakieś rozwiązanie tego problemu. Ale jeśli nie będziemy mogli pomóc, to też o tym powiemy. Dajcie znać w komentarzu, czy ten materiał był dla Was pomocny. Mam ogromną nadzieję, że tak było i tak jest. Pamiętajcie o tym, żeby kliknąć przycisk subskrybuj, a jeśli chcecie, żeby co poniedziałek nowy odcinek podcastu trafił do Was na skrzynkę mailową, to na dronydlafirmy.pl /podcast, pisane przez C, podcast, możecie podać swój mail i dzięki temu nie ominie Was żaden nowy materiał. To tyle na dziś. Dziękuję za wysłuchanie do końca. Dobrego tygodnia Wam życzę i do usłyszenia za tydzień. Cześć!